Cześć, siemanko, jestem RybsoN, a to jest kolejna gra na tym kanale, czyli Dying Light. Rozpocznijmy sobie kampanię. Following został zombie, niestandardowe mapy. Ok, rozpoczynamy kampanię. Nowa gra. Nowa gra. Yy, na normalnym, myślę. Ewentualnie w trakcie zmienimy.
Chód aktywowany. Rozpocząć odprawę.
Harran już blisko.
Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii. Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu. Wykradziony plik zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa.
Skok za dziesięć sekund.
Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję.
Teraz!
Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia. Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście. Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
No to lądujemy. Witamy w Harranie. <clears throat>
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa. Cofnąć się! Wszyscy! Przestań! Hałas je przyciąga. Do tyłu! Do tyłu!
Bardzo miłe przywitanie. Dzień dobry.
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Otwórz te drzwi! Leć! Uciekaj!
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął. Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Sam go uszczypnij.
Boisz się.
Wcale, że nie.
To go uszczypnij.
Mrugnął!
Co?
Znowu mrugnął!
A co jeśli to zombie? Zombie! Uciekamy!
No to wylądowaliśmy w Harranie. Delikatnie poturbowani, ale... Ale chociaż żyjemy. Ewką się otwiera.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Trzydzieści jeden. To twój numer.
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Tą grę mi będą wypominać, że...
trzydziestu jeden zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
No, ty mówisz coś jeszcze? Czy już mogę iść? Siedmiu biegaczy, no dobra.
Może Jade?
Yy...
Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Właśnie o tym miałem mówić, że będą mi, mi wypowiadać cały czas teraz.
Dorwał nas po kolei, jednego po drugim.
Też yy, powiesz coś
Szukam szefa. Jest w środku?
o tym, co zginął?
A, to ty jesteś trzydziesty pierwszy. Wchodź.
Nawet, że nie.
Na tarasik będziemy widoki oglądać, podziwiać.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę jej odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują? Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy. Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
No dobra.
Nie jestem leniem.
To czyli pewnie mamy iść na te trzynaste piętro.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste.
Na trzynaste piętro, zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
No niby tak, niby każdy musi zrobić.
Jezu, jak wielu ludzi tu umarło.
Sądzę, że zbyt wielu.
Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
Gaz rurka. <clears throat> Dobra broń w Dead Island jedynce. Tak, już jest dwójka. Yy, tak samo jak dwójka z Dying Lighta. Aczkolwiek chciałbym pierw ograć sobie na kanale jedynkę. Co prawda nie są połączone w żaden, w żaden sposób. Fabularnie jest tylko wzmianka tego, co słyszałem, ale pierw chciałbym ograć jedynkę. Poczekać może na, na upgrade sprzętu, ponieważ czekam na R T X czterdzieści sześćdziesiąt i dopiero wtedy rozpocząć dwójkę.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc. Rahim, tu Crane.
Spokojnie dostał gaz rurką, nie wstanie.
Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol! Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
No dobra, już biegnę spokojnie. Szukam. Taśmy klejące, taśmy klejącej nie chcesz? Hmm. I części metalowe. Tak, idealny opatrunek znalazłem. Tu przeszukajmy, tu pewnie zamknięte. Bo się już ktoś dobijał, widać. Hmm, gwoździe, gwoździe, gwoździe. Oczywiście w lodówce alkohol musi być chłodny. Alkohol i taśmę klejącą mam. Nic się z tego nie, nie uda skraftować?
Tu będzie gaz.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark. Spróbujmy szczęścia.
Ale raczej nic mu nie będzie, bo to jest fabularne. Także sobie tutaj y, troszkę, troszkę pozbieramy rzeczy. Repecimy szafki, nie szafki. Plany. Apteczka. Zrób. No i wytworzone.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję.
Mogłem mu jeszcze upierdolić rękę.
Zajmę się nim już.
<clears throat>
Dobra robota, trzydziesty pierwszy.
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego. Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło. Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
Wdepnij. Nie będę mówił, w co można wdepnąć. Mhm, no okej. Idźmy. Już Brecken będzie. Nie będzie.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co? Wybuchowe? Ja nigdy bym nic tak...
Błagam. Nie umiesz kłamać, nigdy nie umiałeś.
Ja wiem, co robię.
Ta? Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Jesteś Jade, prawda?
Ta.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak. Zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
Amir, mówili, kim on jest dla Jade? Chyba nie.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
No to dobra. W, ubierzmy się na galowo. Wystrójmy się dla Breckena. Czyste ubranie.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening. Idź na górę. Już masz niedaleko.
No dobra. To lecimy.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko.
Dźwigiem się jebany bawi.
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
No dobra.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań.
Już lecę. Bardzo ładny. Okej, jak się patrzy w dół, to tak ciężko jest trochę biec. Majta człowieka. No bo wiatry wieją i w ogóle.
Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Odbiło ci, zabiję się!
Nie bądź cykor.
Nie no, jaja sobie robisz?
No to patrz. A! A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
Chryste, panie. No to skaczemy też.
Możesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
No to dobra.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
No niby tak.
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz jak się zatrzymasz, to raczej umierasz.
Stary, ale kondycja mi spada, no.
Nieźle. Jak na nuba.
O. Myślałem, że nie doskoczę już.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
No to czyli poszklanie i narusztowanie.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Myślę, że nawet nieźle mi idzie.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
No dobra. Już myślałem, że tutaj tego nie znajdę, nie, bo nie wiedziałem do końca, czego mam się tutaj złapać.
Okej, wystarczy.
I że spędzę to jakieś piętnaście minut.
Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Zmieniamy się.
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
I dlatego kondycji nie mam, nic nie widzę. No ogólnie to czuję się, jakbym był najebany. A poza tym wszystko ok. Chyba można tak powiedzieć, pani doktor. Szachy. Możemy grać. Nie? Tylko raz? No dobra. To nie będziemy grać. O, już mogę biegnąć, dobra. Wlazłem tyle wolno.
Rahim, co to kurwa było?
Taki czas wolno, a tu można było już lecieć.
Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzy. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy. Hej, na co czekasz, co? Gazem ruszaj!
No dobra. No to idę. Myślałem, że mm, da mi jeszcze jakąś cenną lekcję. Typu ustawiaj nogi szeroko.
Nie wiem, co by to miało w ogóle mieć wspólnego, ale... Ale dobra, no niech będzie.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Będzie zajebiście.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie.
Noga od stołu.
A właśnie. Mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy. <laughs>
No okej. To jednak nie dostałem tej e, nogi od stołu? Nie. Od stołu też mogę sobie wziąć. To fajnie, dzięki. No to co? Wychodzimy.
Wychodzisz na zewnątrz, co? Okej, nowy, tylko uważaj na siebie. Straciliśmy już zbyt wielu.
Dobrze. Będę uważał.
Dobra, nubie. Doktor Zir już czeka w ciężarówce na boisku. Jak wyjdziesz z wieży, skręć w lewo i kieruj się na południe. Nie da się przeoczyć.
Nazywam się Crane.
Dobra, dobra, Crane. Zagęszczaj ruchy. Nie ma czasu na podziwianie widoczku. I staraj się być raczej cicho. Hałas przyciąga tych skurwieli.
Już jestem cichy. Jak myszka. Hop, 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 hop. Dobra.
Mam nadzieję, że te zgniłe pojeby nigdy nie nauczą się wdrapywać na dach.
Jesteśmy na miejscu. Wujek Zir.
Halo, wujek Zere.
Doktorze? Halo? Ktoś tu jest?
Camden, jesteś tam? Szlag.
Eee, miałem dostać szczepionkę.
Co? Nie, nie. Lek uśmierzający. Nazywa się antyzyna. Tylko łagodzi objawy. No, siadaj. Antyzyna opóźnia nieuniknione. Tyle udało się G R E.
Nieuniknione, więc nie ma lekarstwa?
To jest odmiana wścieklizny. Na razie nie ma lekarstwa, ale zobaczymy. Robię testy na antyzynie i zakażonej tkance. Wynalezienie jest możliwe. Myślę, że go znajdę.
Serio? Sądzi pan, że potrafi to zrobić?
Z pomocą doktora Camdena tak. Chyba tak. E, gdzie ja położyłem tę strzykawkę?
Kim jest doktor Camden?
Kolega ugrzązł w sektorze zero. Tam, gdzie wybuchła, <laughs> powiedzmy, epidemia. Cały czas współpracujemy ze sobą przez radio. Na pewno lepiej by nam szło, gdyby połączenie było lepsze. No i gdyby moje stare eksperymenty udały się. Próbowałem wstrzykiwać zrekombinowanego wirusa do kawałków mięsa, a potem rozrzucać je po całym mieście. W nadziei, że część zarażonych je zje, a wtedy będę mógł obserwować wyniki i do czegoś dojść.
Jak poszło?
Ech, to nic nie dało. Wstyd mi, że zmarnowałem na to tyle czasu. W każdym razie trzymanie antyzyny w rezerwie nie ma sensu. Ech, dobra, jestem zajęty. Idź do swoich zadań. Ech, co to ja miałem?
Brecken wysłał najlepszych ludzi, by pilnowali tego miejsca.
Rahim, Zere mnie obejrzał i dał mi kolejny zastrzyk.
Okej, super. To ci pomoże na jakiś czas. I dobrze, bo już się przyzwyczaiłem do wydawania ci poleceń. Dobra, czas na prawdziwą próbę. Idź pogadaj ze Spike'iem. Znajdziesz go obok wozu Zira. Ma dla ciebie prawdziwą robotę.
Okej, zobaczmy sobie ten poziom przetrwania. Gdzie on będzie? I umiejętności. Poziom przetrwania. Pokaż drzewko. No dobra. Mam tylko jedno, no to nawet nie czytam, co to jest. Przetrwanie dla początkujących. Okej. Czyli, że umiem wytwarzać rzeczy najbardziej potrzebne. Ale to będzie tyle w tym materiale. Trzymajcie się, do następnego. Hej.